Siemano, witam was bardzo serdecznie.
So this island is like an unexcavated part of the quarry that rewilded itself after it flooded into the lake.
I ktoś musi mi się wciąć, no oczywiście.
Pretty cool, huh? You know, when I was little, I used to think that that island just kind of float in the <laughs> middle of the water, kind of like an ink bed.
No ale witam was bardzo serdecznie w The Quarry. I dzisiaj jest ze mną osoba towarzysząca przy nagrywkach, Dawidek.
But I'm older and wiser now and realize that not everything's always as it seems.
Dobry wieczór.
Kind of like how you thought you were just having a hot summer fling and then it turns into babysitting a big hairy man-child who's all sad because you don't want to go steady with him and write him love letters every <laughs> freaking day.
Także, no.
And while we're talking about it, you don't mind that we're talking about it, right? Why is it up to me to justify my feelings when he's the one who got all blah about it, you know? <sighs> Oh, look. A metaphor in the narrative by means of fork in the road.
<laughs> Lewo czy prawo, lewo czy prawo?
How fitting. Here's the big question. Do I take the high road, literally, and forget about it? Or do I continue on the path I'm on and keep ranting about my stupid <laughs> dumb life? I guess since this isn't live, the choice is up to me.
Teraz ważna decyzja. Góra czy dół? Kurwa, pomóż Dawid, góra czy dół? Nie mówię ci jaki moment, góra czy dół.
Dół.
Dobra, to idziemy dołem.
Ah, what the hell. We're in it now anyway. Well and truly in the thick of it. Because you know what else? <laughs> I was really excited for the next part of my life, you know? I mean, the summer was great, but what's next? I mean, come <laughs> on. I know by the time I post this, Hackett's Quarry will just be but a distant memory, and I know it's just one night, and you have to make the most of all your opportunities, and yada, yada, yada. I guess I just don't want to have to settle for what's around me, you know? Abby sees me as this confident person, but really? I'm just desperate to stay afloat in a world where everyone wants to be different.
No i teraz pytanie. Dobrze wybrałem czy źle wybrałem?
Mam strzał, mam strzał.
Jaki strzał?
Biegnę nikiem.
A, no to wiem co. Dobra. To decyduj.
Bo jeżeli chodzi o to, czemu Dawid też ze mną siedzi, to ta menda mnie w sumie tak przekonała, żeby zagrać w The Quarry.
It's actually kind of fun. I feel like this is the first I've been alone all summer. I kind of like it.
Udało się.
Bo on grał tam teraz.
I guess that kind of reinforces the whole Jacob thing.
Ciebie.
I know the plan was for him to come get me, but now that I'm by myself?
Tak.
Co wybrałeś tam?
Sorry, Jacob, if you're watching.
Była sekwencja, w której Nick wcelowuje się z strzelby w
Nothing personal. It's
Tak, w krzaki.
krzaki i mam opcję strzału.
Yeah, we're cool.
I wystrzeliłem, lecz w powietrze. I wtedy z krzaków wyszedł. No nie wiem. No ale teraz jest jeszcze gorsza sekwencja.
I mean, who knows?
A, pójdźmy tak.
Maybe in 50 years we'll bump into each other and be flooded with fond memories of that one amazing summer at
Proszę o pomoc z etapem. Mentalną.
No, pomagam mentalnie, no.
Hackett's Quarry summer camp, and that spark that changed our lives
Jacob krzaki.
No, Jake.
forever.
Przepowiednia mówiła o tym, że go złapie gdzieś.
Then we'll be like 70-year-old lovers or whatever and have crazy walker sex.
To nie tam. <laughs>
<laughs> Hey, it could happen.
To jeszcze nie tam? Jeju, dobra.
Only time will tell, Jakey boy, and as they say, time makes fools of us all.
Kurwa, coś się za nim ruszyło.
But we will be the oldest, sexiest fools there ever were.
I to nie są jej włosy.
<laughs> Until then, I gotta do my thing. Sorry, buddy.
To jest ten etap, Oskar.
Coś się za nią, kurwa, ruszyło. Ja się nie odwracam, ja idę dalej. Ja to mam w dupie. Ja się tam nie odwracam.
Oskar, to był ten etap.
Thinking about it, how could this have been Mr.
Który etap?
H when he had
Jacob został złapany w pułapkę. Wisi nogą za drzewo.
A, to wiem, no.
No i mam się wierzgać, czy nie?
Quoth the raven nevermore.
Decyduj. Ja nie pamiętam już tam. Wait. Wskazówki. Co to za karta była?
O nie, o nie!
Okej. Nie podoba mi się to, co znalazłem, ale nie będę mówił głośno, o co chodzi, żeby Dawidowi nie spoilerować, ale to mi się nie podoba. Dobra, przyjrzyjmy dół. Bo już przez Dawida wiem, że kilka rzeczy pominąłem wcześniej. Jest drabinka, nie chcę jeszcze iść na górę. Może jakąś kartę znajdę.
Ja nie wiem, co się stanie teraz. Nie mam pojęcia, co się stanie.
Jest opcja nie wchodzić tam do góry? Powiedzcie mi, że jest opcja, że nie muszę tam wchodzić. Że mogę iść teraz, skoczyć z powrotem do wody i przepłynąć. I tam jest ten podest. My jesteśmy kompletnie z drugiej strony.
Oskar?
Tak?
Bo ten
No, ten.
wielki facet wylał Jacobowi jakiś płyn na oczy, ale nie krzyczałem na niego, żeby mi nie zrobił krzywdy. I udało się, przeżył Jacob. Tylko facet powiedział, że idzie po dziewczynę. Jeju. Teraz jestem u
Kurwa!
tej pani.
Aaaa! No i kurwa, teraz jestem w dupie. Myślałem, że jeszcze uniknę tego, ale już nie uniknę tego.
I guess I gotta do this one-handed, huh?
Powiem ci tak, bo to zaraz też będziesz, bo ty będziesz grał dalej w grę, co nie? Teraz.
That didn't sound great. <laughs>
Tak myślę.
Oh,
Skończyłem na etapie, w którym teraz jestem u babki.
No to skończyłeś rozdział. Wchodzę do tego drewnianego budynku.
you should know. I am nailing this ladder climbing.
Tego na górze tam?
Tak, tego na górze tam.
Dobrze, a ja teraz patrzę na kulę.
This is a luxurious
Co jest
No to
plywood treehouse,
pokazane w kuli?
se patrz na tę kulę.
obviously.
I się dobrze przypatrz w niej.
In the year 1800 fuck by a blind old man who used only the finest rotting wood, rusty nails, and donkey
Ona strzeliła.
I zapamiętaj sytuację, mniej więcej.
spit to a real Hackett vintage classic.
Co stamtąd zapamiętałeś? Że strzeliła.
Honey, I'm home.
Że strzeliła, no i tyle.
What's that now? I forgot the children's bedtime.
A jak sobie poradziłeś z fajerwerkami na początku?
Well, now, that's a fine how you do.
Jak szli do magazynu?
No zostawiłem.
Bardzo dobrze.
Przecież nie ufałbym tym debilom.
Take it all in, folks. That's the summer camp experience right there.
<laughs>
And oh, look, it seems somebody forgot to clear the place out. I guess one of the kids left their stuff, or maybe one of the guys back there. But I don't recognize this. Did you hear that? Looks like we have a choice on our hands.
Mucha, idź sobie, nie przeszkadzaj, nie psuj nastroju.
Clear someone else's belongings.
Nie otwieraj, nikt nie może wyjść stamtąd.
B, open the spooky trapdoor and die a horrible, painful death.
Zapamiętaj gro, nikt stamtąd nie wychodzi.
There are literally no right answers.
Otwórz... O kurwa. Otworzyć...
Czego mam nie otwierać?
No czekaj, ja muszę się teraz zastanowić. O!
Weź mi przypomnij, na kartach nie było nic z włazem ani nic takiego, co nie?
Włazem?
No, nie było, dobra.
Nie.
Torba czy właz? Torba. Chyba korci mi ten właz. Dobra, chuj. Raz się żyje. Dostanę zaraz na łeb, ale trudno.
Goodbye, cruel world. The final curtain is calling and there's no time for an encore.
Cisnąć ranę? Tak.
Ja pierdolę. To już po osiągnięciu.
Easy.
I got it. He's okay.
Are you
O, coś tu przyszło, coś tu przyszło, ktoś tu przyszedł, coś tu przyszło, coś jest w krzakach obok obozu.
Aaaa! Staram się przemilczeć, ale dobra. Zmutuję się na chwilę.
Wszyscy się odsuwają.
Zmutuję się na chwilę. No i jest zajebiście.
Pain?
Po osiągnięciu.
No, sorry, I'm really hungry.
No trudno się mówi.
Inside,
I trzeba grać dalej.
Oh man, I could eat a horse.
Wróciłem.
We'll be able to find you a horse, but maybe
Coś jest w krzakach. Co to jest?
Yuck, I hate granola.
Co w tych krzakach jest?
Nie pamiętam, człowieku. I teraz mam gorszy problem.
Ja już przed chwilą.
Mam gorszy problem. Nie, bo ja już byłem na... Dalej, bo ja byłem już w trakcie czwartego rozdziału.
Guess I'll open the nurse's station. Should be plenty of stuff in there.
Well, hopefully we can just get him cleaned up for now.
I'll get you something to eat.
<sighs>
You and I are gonna find a landline.
Oh, yeah. Isn't there one in Mr. H's office?
Yep. We'll come meet you.
Copy that.
Optymistycznie czy ostrożnie?
Ostrożnie.
Do you think that whatever attacked them out there is, I don't know, has their scent or something?
What?
I don't know, like, what if it got a taste for blood and now it's gonna track them down?
I doubt it.
I just feel like if we stick with them, we're sitting ducks. I don't know.
I really don't think that whatever attacked them out in the woods is gonna get into the lodge.
Okay, yeah. Yeah, you're probably right.
<sighs> Come on, let's go call for backup.
It's pretty weird to see this place so dead.
You never came down here at night while camp was in session?
Jak mi się w Until Dawn udało wszystko fajnie zrobić, to tak tu jest
No.
Couple times, yeah.
dupa.
Mocna jest gra, naprawdę mocna. Za dużo wyborów, za dużo znaczących wyborów.
No właśnie, ja jeden znaczący wybór spierdoliłem.
I thought I just heard my name.
I didn't hear anything. I don't think Nick's injuries are as bad as we thought.
Nie wiem, czy wziąć od niego strzelbę, czy nie.
We don't know that.
No, it's true. Caitlin said.
So all I'm saying is that we are not professionals, okay? We don't know. He could have rabies or something.
Way to be optimistic, man.
I'm just being realistic.
We gotta call for help. Who should I call?
Mr. H?
The only number I got is to this phone.
Okay, then 911.
You mean 911? Who says 911?
I don't know.
Anyway, yeah, but like, what should I ask for? Like, police? Ambulance?
Huh.
Nie, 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 nie.
Well, do you need to specifically ask for an ambulance, or can you just say, like, help, help?
Nie powiem, o co chodzi, ale nie.
So they'll say 911, what's your emergency? And I'll say, help, help. My friend may have been attacked by a bear, or maybe not a bear, but definitely an animal with teeth. And we're not sure how many there are out there right now, and or how smart they are. So they may be mounting an attack on us right now. So just like send a whole bunch of ambulances just to be sure.
Yeah, that's good.
Okay.
Czy osoba, z którą straciłeś, była związana z tym czymś z przypowieści?
Nie.
What's wrong?
O kurczę.
Dead.
Well, did you hang up?
How could I have hung up?
I don't know. You know, maybe you slipped and hung up or something.
Do you know how phones work?
Yeah, of course.
Real phones, not cell phones?
Do you know how phones work? Okay, well, you broke it.
I did not. <sighs> Okay, so this phone's a no-go. No one has signal. Is there anywhere else in the camp that has a landline?
Well, not a landline.
What?
The radio hut has some old broadcast gear.
Where you do your announcements?
Where I curate my sweet summer jams, yeah, and where I do the PA announcements. It has some old equipment there. I think we could probably rig something up and get a message out.
All right, yeah. Let's head over there and see if we can contact somebody. Put that back,
Jesteś daleko od mojego etapu?
Prawie cały rozdział. Bo ty już zacząłeś czwarty, czy nie?
Ja teraz jestem,
I will put it back when
gram teraz Emmą. Jestem na tej wyspie.
Jesteś na wyspie.
I'm safe
Tak.
Dobra.
and help is on the way.
To kawałek od siebie jestem.
<sighs> Okay, just careful with it.
I'll be fine.
Przed chwilą tam to skończyłem właśnie.
Okay.
Aż tak źle? Czyli mam
Probably weather.
Nie.
zapamiętać, żeby nikogo nie wypuszczać, tak? Czy o co chodzi?
What weather?
Nie.
Maybe it was the bears.
Możesz otworzyć was na spokojnie.
Bear. And why does everyone blame everything on bears? Okay, so for the sake of argument, what if that bear that cut our phone line and just cut out all the power, what if that bear is waiting for us out in the hallway?
No, po tym, co wydarzyło się później, wolę jednak uważać.
Fair point.
Thank you.
We should probably tell Caitlin that we're going to the radio hut. They're probably fixed.
Dobra, pytanie mam.
Yeah.
Zostawiłeś strzelbę w biurze?
Nie. Nie, wziąłem ją, bo inaczej
Yeah, we should probably leave that with Caitlin.
nikt nie zdobyłby chrupek, nie obronilibyśmy.
Ale w biurze! W biurze, nie mówię tam w magazynie.
Zostawiłem. Nie dało się jej brać.
Do you think she really needs it, though?
She needs it just as much as we do.
Znaczy, nie wziąłem jej. Wziąłem tylko tą z magazynu.
She's staying in the lodge. We're going out there.
Tak źle, tak niedobrze?
You literally just said there might be something dangerous in the
Nie, dobrze, dobrze.
When?
Like 20 seconds ago.
A ty zostawiłeś?
Tak.
Okay, sure, but that's because I really wanted the gun.
Just give her the gun, man.
Kurwa. Kolejna ważna decyzja może być.
Dobra, ona zostaje. Chyba nie zwróciłem uwagi, czy on wziął strzelbę, czy nie teraz. Ale chyba nie wziął. To zatrzymamy broń.
No, fuck that. I'm keeping it.
Dude, if those hunter guys come back, she's basically a sitting duck in here. You're being really selfish right now. It's not a good look on you.
No, I'm just being safe.
I can't believe you're being such an asshole right now.
Look, you don't tell me what to do, man, okay? <laughs> I'm sorry, but it's not gonna happen.
What are we even talking about? Just give her the gun. We don't need it. We already have a gun.
A mać, dobra.
Fuck.
Ścieżka czy pomost? Ścieżka czy pomost Oskarski?
No to ja tam wybrałem dół.
I źle?
Nie no, dobrze.
Are you finished berating me?
I could go on, but please take your turn.
No to wezmę drugą opcję.
I know that you're Mr. Large and in charge in a crisis, and that's great, but I finally feel like I have one piece of control over the situation, and you want me to give that up, and that's just
Najwyżej gra używa piątki ogólnie.
It's not worth having this argument with you.
Well, you started it, man.
Am I interrupting something?
Nie, jeszcze nie przeszkadzasz. Jeszcze. <laughs> Kurwa. Najprawdopodobniej zjebałem.
Kolejny raz?
Chin up, big guy. I have nothing really to do with it, okay?
Ciekawi mnie bardzo, kogo zdążyłeś już wyautować.
I trust you.
Ej, teraz myślę, że popełniłem wielki błąd, idąc pomostem, a nie lasem, wiesz?
Oh, thank you so much, John. You're so generous and handsome.
Czemu?
Yeah, no problem, man.
Bo mogły być tam karty jakieś.
Nie, nie było tam tych kart. Coś mogę...
Na pewno? Dobra, dobrze, dobrze.
Tak, na pewno nie było kart.
Nie, bo już chciałem wracać.
Nie, nie, nie było kart.
Co, już dwie osoby wyautowałeś, tak?
Good to see you.
Nie.
Good to see you.
Jeszcze ani jednej.
No to co ty mówiłeś, że po dobrym po osiągnięciu?
That time again, isn't it?
O, po innym jeszcze.
Strength.
Oj.
Strength can be surprising. Knowing one's own raw power, tapping into it, tapping into a previously unknown energy. I suppose there are forces at work within us all. And with one hand it gives, and with the other it could rip away. As always, there's more to see. And as always, the choice is yours. Would you like to see more?
Chcę zobaczyć więcej. Dawaj mi tą kulę, kobieto.
Już koniec rozdziału? Co? Nie pędź tak.
So it's goodbye again.
Chyba nie podobało mi się to.
I'll leave you with this. Remember who your friends are. Remember who's looking out for you.